Zapraszam na Chyba sobie żartujesz! Jestem na paryskich targach pracy i pokażę wam najbardziej bezsensowne zawody świata! Na początek po prostu idealny przykład, czyli lodziarz Andre. Lodziarz, którego nie da się znaleźć! Już mówię, jak to funkcjonuje. Nie ma własnego lokalu, nikt nie wie, gdzie jest, szuka się go bardzo długo i to on wybiera za ciebie smak lodów. Chyba sobie żartujesz, Andre! Podaj powód, dla którego mam się za tobą uganiać, skoro mogę kupić ulubione lody w supermarkecie na rogu!
Cóż, ludzie do mnie nie przychodzą wyłącznie po lody, chcą dzielić się swoją miłością i przeżyć coś magicznego. W sklepie na rogu nie da się tego znaleźć. Ja jestem reżyserem magicznych momentów.
Reżyserem magicznych momentów? Chyba sobie żartujesz! Nie ma takiego zawodu!
Masz rację, Alek. To nie jest praca, to jest powołanie. O! Skoro mnie dzisiaj znalazłeś, skomponuję dla ciebie lody. Limonka, gdyż na zewnątrz jesteś taki skwaszony, i cynamon z czekoladą, bo w sercu wciąż masz słodkie sny. Pewnego dnia ty też odkryjesz, kim chcesz być.
E, mhm. Cięcie! Cięcie!
Andre, skąd wiedziałeś, że to jest praca dla ciebie?
Moja droga Marinette, ja nie traktuję tego w ten sposób. Kiedyś miałem pracę. Co rano wstawałem i robiłem coś, czego wręcz nie cierpiałem. Jedyny przyjemny moment dnia był wtedy, gdy wracałem do domu i wymyślałem smaki lodów pasujące do mojego nastroju. Aż pewnego dnia pomyślałem, że skoro lody odmieniają moje życie, to mogą na tej samej zasadzie odmienić życie innych osób. Tak wygląda prawdziwe powołanie. To mieszanka smaków, tego co umiesz, tego co kochasz i tego, czym chcesz się dzielić.
Hmm.
Truskawka i wiśnia dla zagubionej damy, a pistacja i orzech dla zdecydowanego młodzieńca.
Co? Jakiego młodzieńca?
Cześć, Marinette.
O, o e, Luka! E, tak naprawdę to Luka i ja jesteśmy...
Przyjaciółmi, nic więcej.
Nie musicie koniecznie być zakochani, by skosztować gałki magii.
Miłego dnia, Andre.
Miłego dnia.
Nie spodziewałam się tu ciebie. Myślałam, że już wiesz, jaką drogę wybierzesz.
Bo wiem, prowadzę stoisko i opowiadam ludziom, na czym polega praca lutnika.
<laughs> A?
A ty, Marinette, dlaczego przyszłaś? Nie chciałaś zostać znaną projektantką mody?
Już sama nie wiem. Jest tak wiele ciekawych zawodów związanych z modą, kreacją, dekoracją.
Hmm.
Masz szczęście, że już wiesz, co chcesz robić.
Po prostu słucham wewnętrznego głosu.
<laughs>
To pierwszy instrument, który zrobiłem. Trwało to dwa lata.
A, jej!
Zmarnować dwa lata na robienie gitary, kiedy można w dwie sekundy ściągnąć apkę na telefon? Kolejny bezsensowny zawód. Chyba sobie żartujesz!
<laughs> Zapraszam.
Mm? Mm?
Hm. Instrumenty muzyczne wypełniają kosmos, a kosmos wypełnia instrumenty. Żaden telefon świata czegoś takiego nie umie.
Cięcie, cięcie!